Za to, że ze mną jest i za to, że się o mnie bardzo troszczy.
Za to, że jest zawsze przy mnie. Pomoc i obiadki.
Za miłość, którą obdarzyła mnie od pierwszych chwil życia.
Za dobre obiady, za dobre uczynki, za miłość.
To, że opiekuje się mną, jak jestem chory. Pomoc przy zadaniach domowych.
Za to, że przy mnie jest i za to, że mnie bardzo kocha.
Za to, że mi zawsze pomoże i za to, że mi pomoże we wszystkich trudnych sytuacjach.
Za to, że jest przy mnie i mnie kocha.
Za to, że robi mi pyszne kolacje.
To, że zawsze jest przy mnie.
Pyszne obiady, pyszne desery, za pomaganie w lekcjach.
Kocham moją mamę za obiady.
Za to, że mi pomaga w sprzątaniu pokoju, za to, że robi mi dobre obiady i to wszystko.
Gotuje mi obiady.
To, że ona kocha mnie, za to, że pomaga w lekcjach i za to, że się troszczy.
To, że się mną opiekuje.
Że gotuje dobre obiady.
Przytulanie. Pomaga zawsze w trudnej sytuacji.
Bawi się ze mną.
Gotuje mi pyszne obiady.
Jest ze mną, bawi się ze mną i spędza ze mną czas.
Gotuje obiady przepyszne i kiedy robi przepyszne desery.
Pozwala mi grać. Jest ze mną i bawi się ze mną.
Uwielbiam, kiedy zawozi mnie na mecze.
Ze mną rysuje.
Kiedy pomaga mi w posprzątaniu pokoju i w trudnych sytuacjach.
Spędza ze mną czas.
Uwielbiam moją mamę za to, że opiekuje się mną.
Mnie przytula i jest ze mną.
Się uśmiecha.
Jest przy mnie.
Kocham cię, mamo!
Kocham cię, mamo!
Kocham cię, mamo!
Kocham cię, mamo.
Kocham cię, mamo.
Kocham cię, mamo. Kocham cię, mamo.
Kocham cię, mamo!
Kocham cię, mamo!
Kocham cię, mamo.
Kocham cię, mamo.
Kocham cię, mamo. Kocham cię, mamo.
Kocham cię, mamo.
Kocham cię, mamo.
Kocham cię, mamo.
Kocham cię, mamo.
Kocham cię, mamo. Kocham cię, mamo.